Cześć, tutaj Julcia Radzi. Zrobimy sobie dzisiaj świeczki. Potrzebujemy stare świeczki, możecie z tortu, możecie na przykład jakieś stare, możecie jeszcze na przykład z tortu urodzinowego, po prostu żeby było. Musicie czajnik, żeby rozpuścić wosk, żeby zrobić świeczki i te świeczki trzeba połamać i je wrzucić. Tylko żeby się nie poparzyć. I jak już wrzuciliście, trzeba czekać, aż wosk się rozpuści. Tak będą wyglądały. I jeszcze potrzebujemy wykałaczki. I potrzebujemy takiego czegoś. Słuchajcie, możecie sobie też takie świeczki zrobić z starych filiżanek. I teraz ja Wam pokażę, jak to wyjąć. Możecie sobie formy wziąć jakiekolwiek. O, trzeba to oderwać i wyjmujemy. Taki jest efekt pierwszej. O. Teraz druga. Wyjmujemy. Musicie mocno, bo trochę ciężko. Odkładamy na bok. I tak wygląda świeczka. O, możecie ją sobie postawić, gdzie chcecie. Słuchajcie, teraz Wam musicie, zobaczcie, macie formy. Jakiekolwiek po prostu, albo możecie sobie kupić w sklepie. Musicie poprosić tatę albo mamę o pomoc, żeby Wam wosk zalali, bo można się poparzyć. A potem będziecie musieli czekać, żeby świeczka była. Musicie poczekać, aż będzie gotowe. O, na razie tak się prezentuje.
O! Teraz musicie uważać, nie możecie dotykać, bo jest gorące, możecie się poparzyć. O! Musicie poprosić o mamę o pomoc albo tatę. Możecie sobie zrobić różne, bo już dochodzą święta, możecie wzorki robić, możecie to. A żeby wystawić, musicie jakąś na przykład płytę wziąć czy coś, żeby się nie poparzyć. Najlepiej na dwór wystawić, a nie na przykład w jakimś pomieszczeniu, bo to będzie bardzo długo stygło, a na dworzu to w 5 minut wystygnie i będzie gotowe. Pa, pa! Zostawiajcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał.